Wracałem niedawno ze szkoły i na chodniku od przystanku tramwajowego do mojego bloku znalazłem portfel. Portfel typowy dla aktywnej młodzieży. Zapinany na rzepę z logo Nike. Otworzyłem, żeby sprawdzić, czy są jakieś dokumenty, bo pomyślałem, że mógłbym odnieść portfel jego właścicielowi. W portfelu znajdował się dowód osobisty wystawiony na człowieka Sebastian Ącki. Z twarzy był podobny, zupełnie do nikogo. Wyglądał jak przeciętny polski młodzieniec. Okazało się, że jego adres zameldowania znajduje się zaledwie kilka bloków ode mnie, więc postanowiłem mu ten portfel odnieść. Odszukałem blok, klatkę, mieszkanie. Dzwonię dzwonkiem, cisza. Dzwonię drugi raz, dalej cisza. Kiedy już obracałem się na pięcie, usłyszałem dźwięk otwierania zamka od wewnątrz. Potem drugiego zamka i trzeciego. Myślę sobie, co to jest za twierdza. Może lepiej zostawię portfel na wycieraczce. Ale wtedy drzwi się uchyliły i wyjrzała przez nie staruszka o siwiutkich jak gołąb włosach, przygarbiona, w niebieskim fartuszku typowym dla gospodyń. Na nosie miała ciemne okulary i nie patrzyła wprost na mnie, ale przed siebie. Więc pokapowałem się, że nie dowidzi. Mówi do mnie, wyciągając rękę.
To ty, Sebastianku? Czekałam na ciebie tak długo, zachodź do środka.
Głos miała wysoki, ale pewny siebie i melodyjny. Już miałem jej wytłumaczyć, po co przyszedłem i mówię: Nie, nie, ja tylko portfel chciałem.
Tak, tak, zrobiłam kartofel, zachodź do środka.
I weszła babcia do środka, zostawiając drzwi otwarte, no więc wszedłem za nią wytłumaczyć sytuację do końca.
Napijesz się herbatki, kochanieńki. Tak się za tobą sprzykrzyłam, tyle czasu się nie widziałam. Nikt już do mnie nie zachodzi, tylko te kutwy z opieki, nawet księciu mnie omija. Samiuteńka ostałam niczym ten palec.
I pokazuje mi wygiętego reumatyzmem palca. Pomyślałem sobie, że może zrobię babci przyjemność, bo udaje jej wnuczka, skoro sama tak twierdzi, a mnie nie poznała. Strasznie żal mi się jej zrobiło, więc zacząłem wczuwać się w rolę wnusia i odpowiadać na jej standardowe dla wszystkich babć pytania. Podczas obiadu, na który składał się ziemniaki i mięso niewiadomego pochodzenia tak tłuste, że aż ześlizgiwało się z widelca, opowiadałem jak w szkole, co u mamy i czy mam dziewczynę. Tu niestety zgodnie z prawdą, moją prawdą, powiedziałem, że nie. A wtedy babcia wypaliła z bazuki.
To pewnie przez tą stulejkę, co miałeś od dziecka. Dalej nie możesz sobie ściągnąć skórki z siurka?
Myślę sobie, o chuj. Jakby tu wybrnąć z tej sytuacji. Seba ma niezły problem, ale teraz to stał się i mój problem. Zmieszany odpowiadam.
No nie, już jest trochę lepiej niż kiedyś. Mam nadzieję, Seba. A babcia na to.
Widzisz, to dzięki mnie. Ja ci tak tę skórkę obciągałam. Twoja matka mówiła, że to chore, żeby tak robić dziecku, ale ja wiedziałam, co robię. Twój dziadek też miał taki problem i sama go wyleczyłam. Tymi usteczkami obciągałam dziadkowi i tobie. Twojemu ojcu już nie.
Aha. Dzięki, babciu. No niezła akcja, myślę sobie. Chyba już pora się ewakuować. Chciałem wstać od stołu, ale nie spostrzegłem się nawet, jak babcia wstała. Podeszła do mnie od boku. Klęknęła koło mojego krzesełka. Co pani znaczy babcia robi? Co to babcia?
Jak mówisz, że jeszcze nie wyleczona, to zaraz popracujemy nad tym. Daj Sebastianku siurka, babcia się nim zajmie.
Babcia była szybsza niż kubica. Zanim w ogóle moje komórki mózgowe odebrały informację, o co tu kurwa chodzi, ona już trzymała mojego pindola w swoich ustach. I żeby była jasność, wcale nie mam stulejki, mam takiego naganiacza, żebym zaorał nim całe miasto. I teraz mój mózg odbiera dwa sprzeczne sygnały. Niebywałą przyjemność. Po raz pierwszy w życiu mam robionego loda i to jest zajebiste. Wręcz rozpływam się na skrzypiącym krześle. Niebywałe obrzydzenie loda robi mi starsza, bezzębna, ślepa baba. Ale robi go dobrze, więc staram się tłumić drugie odczucie, wyobrażając sobie koleżankę z klasy. Myślę sobie, kto tu jest bardziej pojebany. Chyba jednak ja, <clears throat> bo następnym razem zamiast jeść babci obiad zadzwoniliśmy po pizzę.